Y, Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy u Karola Cichorackiego, który jest przewodniczącym Stowar- Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Powiedz nam, y, czym się tam zajmujesz?
No, organizujemy różne zabawy. No, spotykamy się co piątek. Yy, omawiamy różne tematy.
A ile osób uczestniczy?
Yy, około 20 jest w tym momencie. Było więcej. Niektórzy się wyłamali, niektórzy doszli. Teraz jest dużo osób młodszych, co przyszli z Brąchnowa, z, z gimnazjum.
I to z, ter- z terenu całej gminy, tak?
To znaczy z naszej parafii Biskupice.
Mhm.
Mhm, czyli waszym opiekunem jest ksiądz Pszeniczny.
Ksiądz Pszeniczny.
Ksiądz Pszeniczny, tak. I w jakie dni macie te spotkania?
W piątek.
Piątek. I ile trwają takie spotkanie?
To zależy. Czasami nawet się przeciągają do północy.
O, a zaczynacie o godzinie?
O 19.30.
O 19.30.
I gdzie one się odbywają?
Na plebanii w kawiarence internetowej.
W Biskupicach, tak?
Mhm. I ksiądz uczestniczy w tych spotkaniach, tak?
Uczestniczy, tak, wszystko w, m, przynosi na przykład jakąś gazetkę m, przeczytaną przez niego i omawiamy jakiś temat przez niego.
Jest.
Aha, czyli są to problemy młodzieży, tak?
Mhm.
Tak, tak.
Problemy młodzieży omawiane na forum.
A jakie na przykład tematy podejmujecie? To są łatwe tematy, trudne? Jak to wygląda?
Mm, Czasami są trudne, ale za...
Bywają kontrowersyjne?
tak.
Mhm.
Bardzo nawet czasami.
Poruszacie tematy tabu, takie rzeczy, też wszystko jest, tak?
Tak. Wszystko jest.
I każdy po prostu może przyjść i powiedzieć, co o tym myśli, tak?
Tak.
Podyskutować w gronie.
Tak. Dyskutujemy na forum.
Aha, czyli to nie trzeba być takie jakby zapisanym tak sztywno, tylko po prostu każdy może sobie przyjść, zobaczyć jak tam, tak?
Może przyjść. mm, Tak.
O czym rozmawiacie.
A powiedz nam, jaka jest idea stworzenia tego katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży?
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży
Powstało po to, aby organizować wolny czas, czy y,
powstało.
Żeby pomagać.
Nie, to pomaga, pomaga ludziom też. Y, To ksiądz wymyślił, y, bo kiedyś tam jak był w innej parafii, organizował to Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży i no i jak przyszedł do nas tam 4 lata temu, no to też zaczął to robić i mm, zaczęło się 3 lata temu.
A czyja to była inicjatywa? To ksiądz wymyślił, tak? Ksiądz wymyślił, tak?
To, to Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży i na razie.
rzadko chyba się zdarza, co? Aby młodzież przychodziła do księdza, e, tak chętnie uczestniczyła w zajęciach.
No rzadko, ale na, nasza akurat parafia jest taka, że też chętnie jest, bo ksiądz tam różne zabawy organizuje czasami w gminie, w Biskupicach, no.
To też na pewno zależy. Też zależy na pewno od podejścia księdza.
No.
Nie?
Czyli ksiądz to jest nie tylko osoba duchowna, ale też taki typowy mieszkaniec tej miejscowości, który włącza się aktywnie w to życie, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
Co na przykład robicie latem? Bo wiem, że, że jakieś.
Latem organizujemy jakieś zabawy charytatywne.
Mhm.
Na przykład Mm, Bronx DJ Team też gra na zabawach, na festynach rodzinnych.
Na festynach właśnie tych, nie? Pamiętamy, jak była też y, cegiełka, nie? Tak dla, dla, dla kościoła w Warszawicach.
Tak, cegiełka, teraz ksiądz buduje kościół w Warszewicach i zbieramy pieniądze na budowę.
Same szczytne cele.
No.
A w jakim przedziale wiekowym są to osoby, które uczestniczą w tym stowarzyszeniu?
To z, y, początek gimnazjum, pierwsza, druga klasa i najstarszych ma, najstarsza osoba ma dwa- 20 lat, czy oś- 19.
Aha.
Mhm. A jaka rola w tym całym stowarzyszeniu jest przewodniczącego? Co on, jakie on ma zadania?
Ty masz zadania.
Herbatkę, tak? Dla wszystkich?
<laughs> Herbatka, tak, czasami te, też się zdarza, że tam omawiamy.
No ale prowadzisz jak na przykład jakieś listy obecności, czy, czy udzielasz głosu, tak?
Tak, jest, założ, założę, nie, tam nie udzielam głosu, tam wszystko na forum.
Poszczególnym osobom? Coś jest? Nie. Mhm. Ale listy są, tak?
Lista jest. Zapisujemy wszystko, założyliśmy zeszyt i wszystko, lista obecności, wszystko jest.
Jest dokumentowane, tak jest.
Mhm. A powiedz nam jeszcze, czy wy piszecie, zamierzacie pisać jakieś wnioski o pieniądze na przykład unijne na wasze pomysły, projekty?
Mm.
Padały takie propozycje, czy jeszcze nie rozważyliście tych spraw?
Chyba nie, na razie nie pisaliśmy żadnych, bo tam ksiądz bardziej ma obowiązki tam z kościołem.
No a jak z waszymi obowiązkami szkolnymi? Czy przeszkadza wam to, czy, czy pomaga?
Nie, mamy po lekcjach tam 19.30, to jak w piątek to jest godzina tak wolna.
Piątek to w sumie jest wolna godzina.
Większość młodych ludzi właśnie piątek uważa za czas taki do odprężenia się, do imprezy, a wy właśnie tak działacie w tym katolickim stowarzyszeniu, tak nie brakuje wam na przykład tego, tej, takiego czasu dla, dla siebie, takiego wolnego, na przykład spędzenia przed komputerem czy przy grach?
No, my mm, tak, spotykamy się w bardzo miłym gronie. Zabawy to nie, bo w piątki się nie bawi, nie bawimy.
Mhm.
Jak to w piątki nie ma zabaw. A tak no, spotykamy, rozmawiamy się, rozmawiamy ze sobą. No, fajnie jest. Na
Mhm.
Takie spotkanie przy, i przy okazji przyjemne z pożytecznym, tak?
spotkania są interesujące. Tak, tak.
I omówicie jakieś ciekawe, przydatne rzeczy.
Tak, tak, tak.
Przydaje się w życiu, tak? Takie rady.
Czasami są bardzo dużo jest wniosków do przemyślenia w domu.
No a podaj nam na przykład przykład takiej rozmowy. Przychodzicie, ksiądz tak rzuca pytanie, że dzisiaj porozmawiamy o tym temacie, o jak to na przykład się odbywa, powiedz, bo my nie wiemy, a chcielibyśmy jakoś wiedzieć, jak to mniej więcej, żebyś nas zachęcił.
No choćby z ostatniego tygodnia temat.
Mm, możecie przyjść oczywiście. No, ostatnio na przykład rozmawialiśmy o chorobach y, Homoseksualizm.
Hmm.
O gejach, o lesbijkach, że to powinno nie być rozpowszechniane. Że to jest choroba, a nie takie wymysł przez człowieka.
Czyli już poważne tematy.
No, czasami są bardzo poważne.
I każdy ma różne poglądy na nie na pewno.
No.
A czy ksiądz wam narzuca swoją teorię, że na przykład tak ma być, że, że musicie myśleć tak jak ksiądz myśli?
Nie, możemy się sprzeciwić ty, temu, tak.
Nie, po prostu aha, jest, czyli jest taka konwersacja.
Tak.
Wolność słowa.
Bardzo fajne zajęcie.
No, świetnie.
No powiedz nam, ten wasz kościół w Biskupicach bardzo się zmienia ostatnimi czasy. Wy też macie jakiś swój udział w tym, że się dużo dzieje wokół niego?
Na przykład teraz mm, akurat katolickie stowarzyszenie to tak nie za bardzo tam mm, zbieramy pieniądze, no nie, na malowanie czy na coś. Teraz na przykład pomagaliśmy przy przystrojeniu kościoła na Boże Narodzenie. Tak spotkaliśmy się i pomagaliśmy. A tak to nie za bardzo. Tak. Uczestniczymy tam jako do kościoła, no nie?
Czyli takich jako większych decyzji nie podejmujecie, ale, ale istniejecie obok kościoła i, i to jest ważne, to się liczy.
Tak. Istniejemy, tak.
Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.